Cześć kochani. Dam troszkę czasu, jak zawsze, parę minut. Kto będzie na żywo, ten będzie na żywo. Nie znamy dnia ani godziny. Dzisiaj wyszło jak wyszło. Jeżeli ktoś się pojawi, to bardzo proszę tylko, żeby dać krótki komentarz i łapkę w górę, że widać, że słychać i że wszystko jest ok. Witam Was bardzo serdecznie. Widzę, że ktoś, ktoś ma czas. Super. <laughs> A ktoś może będzie później, też ok. Dajcie znać, jak Wam idzie, czy jesteście we wszystkich dniach naszego wyzwania, jak Wam poszło. Jeżeli ktoś tutaj wskoczył po raz pierwszy, nazywam się Ewa Jozefowicz, projekt Let Life Flow. Jesteśmy w dwunastu dniach, dwunastu miesięcy energii astrologii kabalistycznej. Sadzimy ziarna na piękny rok. Dzisiaj już dzień dziesiąty wyzwania, natomiast nie ma nic straconego. Zawsze można wrócić. Wszystkie nagrania są na Facebooku, wszystkie nagrania są na YouTubie. Można przesłuchać. Wczoraj się nie pojawiłam. Mieliśmy Dzień Strzelca i Wolności. I teraz miałam w sumie pomysł i plan na to, żeby przyjść z live'em, ale w trakcie dnia poczułam, że chciałabym każdemu z Was dać wolność interpretacji tego dnia i wolność interpretacji, czym jest dla Ciebie wolność. Natomiast zanim przejdziemy do koziorożca, chcę Wam tylko powiedzieć, że z tą wolnością to jest tak. I o niej też mogę dużo mówić, ponieważ mój księżyc w astrologii kabalistycznej, który odpowiada za wszystkie moje emocje, jest w Strzelcu, więc <laughs> jestem bardzo ciekawym przykładem fajnego połączenia bycia wagą, która jest, dąży do harmonii i równowagi, wewnętrznym skorpionem, który dziabie kolcem, i strzelcem, który czasami mówi, dobra, ale teraz w ogóle to mam was wszystkich po dziurki w nosie i sayonara, żegnam. <laughs> I słuchajcie, da się żyć. <laughs> Jestem tego żywym przykładem. Z wolnością to tak. Wolność nie polega na tym, bo nie chodzi o to, żebym ja Ci mówiła, czym jest dla Ciebie wolność, ale nie polega na tym, że robię to, co chcę zawsze, dostaję to, czego chcę zawsze, jest po mojemu zawsze, jestem sama, idzie tak, jak sobie wyobrażałam, tak jakbym chciała. Nie o to w tym chodzi. Z poziomu, i pamiętacie, zawsze mówimy, albo patrzymy na ten jeden puzelek i to też jest ok, czyli to życie tu i teraz jest dla mnie wszystkim i całym obrazem, lub jest jedną stacją podróży mojego pociągu i wtedy yy, patrzę też z tej większej perspektywy, czyli planu mojej yy, duszy. Jeżeli podejdę do planu duszy, to wszystko jest, co się wydarza tutaj w moim życiu, wolnością, dlatego że ten plan jest stworzony przeze mnie. Tak, nie przeze mnie jako przez Ewę, ale przez moją duszę, przez moją wyższą świadomość. Wszystko tu jest moim wyborem. Nie ma nic za karę, nie ma nic bez przypadku, nie ma niesprawiedliwości. To jest ta wyższa perspektywa. Co nie znaczy, że jak schodzimy już do naszego mikrokosmosu i naszego małego puzelka naszego życia, że pewne sytuacje są lub nie są trudne, sprawiedliwe, niesprawiedliwe i że różnie z tym bywa. I to też jest okej. Jaką tu mamy wolność? Wolność tutaj nie będzie polegała na tym, że ten plan mogę zupełnie zmienić. Czyli jeżeli nawet przychodzicie do mnie na sesję harmonizacji, to my nie zmieniamy planu. My rozmawiamy o tym planie. Ja staram Ci się pokazać błogosławieństwo i, i piękno Twojej perspektywy, Twojego planu, ale to, co zmienia, zmieniamy, to Twoją energię, czyli znowu wychodzisz wyżej wertykalnie, żebyś miała lepszą wersję, bo jak odegrasz ten plan, czyli um, czy to będzie film sensacyjny, czy to będzie horror, czy film obyczajowy, historyczno-wojenny, e, czy komedia romantyczna z lekką nutką thrillera, to zależy od tego, gdzie jesteś na tym, na tym wertykalu, a niekoniecznie zawsze od tego, za czym pędzisz, e, jeśli chodzi o świat fizyczny. Czyli masz i tak wolną wolę w kontekście tego, czy pracujesz z energią, czy nie, czyli czy następuje upgrade Twojego systemu, Twojego scenariusza i zawsze wolność, jak reagujesz na to, co jest. Nawet jeśli tego nie rozumiesz. Nawet jeżeli z, te, z tego jednego procenta naszego życia, z tego jednego puzelka jest trudno, jest ciężko, jak reagujesz? Czyli zauważcie, mówiliśmy o tym, już nie będę powtarzać teraz wszystkich znaków, przy wadze była powtórka, także jak ktoś się nie załapał, może wrócić, ale mieliśmy po wadze, która równoważy te dwie kolumny, tak? Czyli ja dla innych i cały czas dająca, ja dla siebie i moje granice. Gdzie jest mój złoty środek, bo znowu każdy z nas ma gdzie indziej tą chwiejność, gdzie indziej dysbalans, czyli gdzie jest mój balans. I teraz skorpion, który ma w sobie tą i proaktywność, i reaktywność, czyli czy idę do banku po pożyczkę, żeby Cię szybko spłacić i mieć z głowy, a potem nagle duże odsetki, czy też stawiam się do tego wyzwania, mimo że nie jest z tym fajnie, Widzę Cię dalej na ulicy, jest mi głupio, że Ci kasę wiszę, idę do pracy, robię, ok? Czyli jak podchodzę do tego wyzwania, tu jest wolność, dlatego po Skorpionie jest strzelec. Wolność wyboru. Nie zawsze masz wybór tego, co przychodzi, bo jest to już z tej wyższej perspektywy część planu. Jeżeli nie wchodzisz w wyższą perspektywę, a zakładam, że wchodzisz, skoro tu jesteś, ale też jest okej, jeśli nie, to zawsze możesz powiedzieć, dobra, to to jest pech czy szczęście, ale nadal ja mam wolność tego, jak reaguję na to. Jak reaguję na te emocje agresji, jak reaguję na ten lęk, strach, dyskomfort i to wszystko inne. I dziś jesteśmy w Koziorożcu i teraz. Koziorożec zarządzany jest przez Saturna. Ja uwielbiam, nazywam tą planetę Pan Papierki. <laughs> Pan Papierki, dlatego że Saturn w tej części właśnie jest bardzo mocną yy, planetą właśnie struktur, zasad, reguł, wiecie, jakaś, no jak w rachunkowości, tak? Jest pewien, powiedzmy, no maleńki obszar, gdzie mogę być kreatywna. Być może większy, przepraszam, jeśli to są jakieś księgowe, czy, czy, czy ktoś, kto prowadzi biuro rachunkowe. Natomiast, no wiadomo, są pewne zasady, są podatki, są procenty, są pułapy i tak dalej, tak? Czyli pan papierki, <laughs> lubię mówić na planetę Saturn. I sam koziorożec w sobie, w astrologii kabalistycznej każdy znak zodiaku ma energię zewnętrzną i wewnętrzną i ona nie musi być taka sama. I teraz koziorożec w energii zewnętrznej jest żywiołem ziemi. Tu jest bardzo dużo właśnie tego poukładania, jakie są zasady, jakie są reguły, co wypada, czego nie wypada, bardzo mocno w głowie, bardzo mocno w materii. I tu jest raczej taka chłodna fasada na zewnątrz, ale w środku jest woda. Woda, czyli empatia, czyli miłosierdzie. W środku jest ciepło. Koziorożec w środku jest ciepły i pragnie się dzielić. Tutaj każdy z nas oczywiście tak naprawdę w sercu, ale tutaj jeszcze, żeby zobaczyć jak często. Więc jeżeli jesteś dzisiaj w tej energii, to zobacz, bo jeżeli mówię złam zasady, mi nie chodzi o to, żeby na siłę robić coś, czego normalnie nie robisz. I żeby to było wymuszone i żeby szło z głowy. Ja bym chciała, żeby to złamanie zasad polegało na tym, że mimo mam fasadę, pomimo jakichś moich masek, lęków, dyskomfortów, i ja to bardzo dobrze rozumiem, kochani, ja jestem osobą dosyć W bliskich relacjach, jeżeli naprawdę, to jest troszkę inaczej jak w relacji z Wami, ponieważ wtedy jesteśmy w przepływie, ja wchodzę w tą rolę, gdzie pobieram energię, żeby Wam podać, jest, jest natomiast zupełnie inaczej, na przykład kiedyś, kiedy poznaję kogoś nowego i gdzie balansuję pomiędzy moimi lękami, pomiędzy moją twardą energią na zewnątrz, która mówi ok, przebojowa, twarda, wygadana, taka owaka, również chłodna, um, może być dla niektórych zarozumiała, gadatliwa, jakkolwiek, no bo wiadomo też każdy z Was będzie mnie widział przez pewien pryzmat, a tą ogromną wrażliwością, którą mam w środku, którą chcę się dzielić, która nie zawsze przechodzi przez ten filtr. Więc zobacz w sobie, co masz dzisiaj w sercu, co ciężko jest Ci pokazać na zewnątrz, bo jakby wrzucasz serce do głowy i głowa mówi, no nie, tak nie może być. Może, może spotkałaś fajnego chłopaka w biurze i myślisz, nie mogę być dla niego aż za miła, albo nie mogę mu powiedzieć, słuchaj, wiesz co, może pójdziemy spontanicznie na kawę. No bo nie takie są zasady, bo razem pracujemy, bo to facet najpierw powinien i tam co byś sobie nie wyliczała głową i muszę się zabezpieczyć i muszę być taka. Może masz fajnego sąsiada, sąsiadkę i myślisz, kurczę, nie wiem, pomogę tej kobiecie albo podniosę, ale nie, no bo może pomyśli, że rzucam się na nią, chcę ją okraść albo że mam jakieś złe myśli, a po prostu może chcesz być miły i pomóc dźwigać tą, tą ciężką siatkę. Zrób to. Złam dzisiaj zasady, ok? Powiedz coś, co ci w sercu gra. Może, może jest osoba, o której dużo myślisz, a dawno nie mieliście kontaktu i wrzucając to serce do głowy mówisz, nie wypada, nie wiem czy ma czas, dzisiaj nie, no bo to wtorek, to poczekam do piątku i jakakolwiek jest Twoja piosenka. Dajcie znać, czy w ogóle to czujecie, bo każdy z nas ma. Każdy z nas ma jakąś fasadę na zewnątrz i każdy z nas ma to ciepło i tą taką prawdziwą intencję, która płynie z serca. Podziel się dzisiaj tym bez analizy głowy. Tym ciepłem, tą wodą. Woda nie analizuje. Woda płynie. I im bardziej jesteśmy otwarci, czyli jak włożymy ręce, które są otwarte pod wodę, tym więcej nabierzemy. Im bardziej kontrolujesz i zaciskasz, tym mniej jej złapiesz. Czym możesz się dziś podzielić? Może po prostu dobrym słowem, może zaprosić kogoś. Nie głową, nie analizuj, że to nie czas, że to, a może mi odpowie nie, a może mnie odrzuci, bo znowu nie robisz tego dla siebie, ale robisz to dla siebie. Znaczy, nie robisz tego dla siebie, bo tu nie chodzi o intencję manipulacyjną, chodzi o to, że po prostu się podzielę dobrym słowem albo podniosę tą siatkę. Jeżeli reakcja tej osoby będzie inna, to to już jest jakby Wiecie, to to już jest reakcja tej osoby. W to nie musicie już wchodzić. Daj sobie taki, takie przyzwolenie, żeby rzucić dzisiaj tą maskę zasad, reguł, bo znowu, jeżeli łamiemy zasady, ale z serca, to i tak przecież nie, nie zrobisz nikomu krzywdy, nie zrobisz czegoś, czego normalnie się nie robi, tak? Bo to nie chodzi teraz o to, że okej, no to łamię zasady i nie wiem, wchodzę do banku i mówię dajcie kasę. Przecież nie o tym rozmawiamy, bo to nie jest w twoim sercu. Chodzi o to, że jak mogę pokazać bardziej tą wodę, a nie ziemię. To ciepło, a nie te zasady, reguły i moją maskę. I ja zanim stawiłam się na tego live'a, mówię okej. Chodziła mi po głowie pewna osoba i mówię, chcę do niej napisać. Chcę do niej napisać, chcę się z nią spotkać, e, właściwie dwie osoby umówić, e, bez wymówek, że nie mam teraz czasu, że nie wiem, czy w przyszłym tygodniu, że nie. Cześć, co słychać, jak się czujesz, spotkajmy się. Może chcesz, to coś ugotuję, spotkajmy się. Mam ochotę po prostu zrobić coś miłego dla Ciebie. Bez teraz analizy, czy ta osoba mi odpisze, czy nie, co pomyśli o... Zostawcie to. Podziel się czymś fajnym z serca, a ja jestem pewna, że skoro mnie słuchasz i oglądasz, to już wiesz, już wiesz. Jeżeli czujesz, że chcesz się tym podzielić publicznie, będę zawsze bardzo wdzięczna. Również mnie to inspiruje, jak dzielicie się swoimi pomysłami. Daj znać, co to u Ciebie tak będzie, jak u Ciebie objawia się ta struktura na zewnątrz, wypada, nie wypada, zasady, reguły, papierki, co Ci w sercu gra. Być może już intuicyjnie spotkałaś, spotkałeś się z tą energią, być może dopiero się spotkasz. Daj znać, jak to czujesz, jak Ci idzie. Zostały nam jeszcze dwa dni, kochani. Wodniki i ryby. Sadzimy dalej ziarna, będzie piękny rok i tego sobie i nam wszystkim życzę. Także z ogromną miłością i wdzięcznością za Was wszystkich. Jak zawsze ogromne buziaki. Jak czujesz, że jest przepływ, chcesz podzielić się tym live'em, z serca dziękuję. Pięknego dnia. Trzymajcie się, kochani. Dzięki za dzisiaj. Pa!